Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty mądrości, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty rozumu, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty rady, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty męstwa, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty umiejętności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty pobożności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty bojaźni Bożej, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, światło proroków i apostołów, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, nasz Pocieszycielu, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Duchu Święty Boże. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Od zuchwałej ufności w miłosierdzie Boże wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od wszelakiej rozpaczy o łasce Bożej wybaw nas. Od sprzeciwienia się uznanej prawdzie chrześcijańskiej wybaw nas. Od nieżyczliwości i zazdrości braciom łaski Bożej wybaw nas. Od zatwardziałości serca wybaw nas. Od zaniedbania pokuty aż do śmierci wybaw nas. Od wszelakich złych i nieczystych spraw i myśli wybaw nas. Od nagłej i niespodziewanej śmierci wybaw nas. Od potępienia wiekuistego wybaw nas.
Przez cudowną sprawę przy poczęciu Jezusa Chrystusa wybaw nas. Przez Twoje przyjście w językach ognistych wybaw nas. My grzeszni Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże, abyś Kościołem Świętym rządzić i zachować raczył, abyś nas w pobożności i pokorze utwierdzić raczył, abyś nam stałość i męstwa udzielić raczył, abyś myśli nasze ku pożądaniu niebieskich rzeczy podnieść raczył, abyś nas oczyścić i na godne mieszkanie dla siebie poświęcić raczył, abyś nas w cierpieniach naszych pocieszyć raczył, abyś nas w łasce swojej utwierdzić i zachować raczył, abyś nas wszystkich do uczestnictwa chwale wiekuistej doprowadzić raczył, abyśmy Ciebie miłowali i dla Ciebie grzechów się strzegli. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Duchu Święty, który zgromadziłeś wszystkie narody w jedności wiary, przybądź i napełnij serca Twoich sług łaską swoją. Zapal w nas ogień Twojej miłości i chroń od wszelkiego złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.